Jestem z powrotem trochę później niż się spodziewałem, ale jestem. Włączę tylko dźwięk. O, dobra, to idziemy dalej. Eee, znaleźliśmy te szczątki chyba, coś mi się tak zdaje. Tylko nie wiem, czy zabraliśmy wszystko z nich. Przepraszam was bardzo, ale siostra mnie o coś prosiła i trochę mi zeszło. Wzięliśmy, dobra. Czyli w sumie mamy wykonane zadanie z tego co wiem. A nie. Tak, mamy trzy dzienniki i to jest na tyle. Już dalej nie idziemy, bo mi się nie chce do kanału dalej iść. Chociaż czekajcie, jakie tu... Bo tutaj chyba jest wyjście. Pewien nie jestem. Od razu mówię. Nie ma tu wyjścia. Myślałem, że tu jest wyjście z kanału. Dobra. O, sorry. No oczywiście jak zawsze musiałem kliknąć coś. Dobra, to ich pootwieramy, weźmiemy im rzeczy i idziemy stąd. Wyjście jakieś jest w pobliżu. Na pewno. Pójdziemy do tego normalnego wyjścia. Dobra. Ech, jak z kasą stoimy? pięćset sześćdziesiąt sześć kredytów. No to idziemy jeszcze sobie kupić medpaki. Właśnie. Wyższą masz zawartą? siedem, siedem. Nie, ty masz wyższą mission, więc bierzesz te miny. To jest mniejsza, dobra. Dobra, mamy kolejną minę. Też jest mniejsza odłamkowa. Będziemy mieli sporo min odłamkowych. Już mamy trzy. Miny się przydają. Może nie w tej sekundzie, ale później się na sto procent przydadzą. Muzyka jest zadziwiająco dobra. Uwielbiam ją. Dobra, idziemy oddać mu te dzienniki i oni się stąd wyniosą. Tylko lepiej kupić teraz te. Nie wiem, czy on też się wynosi. Zazwyczaj chyba... Znaczy chyba się wynosi, ale pewien nie jestem. Dlatego idę do niego i kupię sobie medpaki. Tak na wszelki wypadek. No chodź. Dobra, to już znamy. Kurczę, sorry. Znowu to samo.
Jeszcze jeden. Dobra. Stoimy czternaście medpaków i sześć surowic. A ja nie wiem, czy czegoś nie znaleźliśmy, co możemy sprzedać, więc nie idziemy do niego, tylko do niego, bo dobrą, jasną stronę trzymamy.
You, you come from the world above. Is this the time of destiny, then? Is this a portent of the salvation of my people?
Tak, tak.
Or merely another false sign to mislead us from the path? Are you the herald of prophecy, the beacon to guide us through the darkness? Or are you merely another harbinger of shattered dreams and unfulfilled promises? Speak to me, Upworlder. Tell me what fate you unleash upon us. Salvation or damnation? Speak, Upworlder, I beg you.
Już.
Question. You are uncertain, bewildered, perplexed.
Trzeba chwilę z nim pogadać i potem możemy
Understandable, I suppose.
mu powiedzieć, że mamy
Even after a hundred years of life, I myself still become confused at times.
oddać i...
Perhaps I can make things more clear. Some things, at least. My name is Rukil, the oldest outcast here in the village. Rukil Wrinkleskin, the children call me sometimes. Once I was honored for my wisdom, but over time the villagers fell away from the true path. Eventually there was only a single apprentice who followed me, and now she is gone too. My apprentice is lost. I sent her out into the Undercity to find... Well, I cannot tell you. Not yet. Sadly, my apprentice has not returned. Please, Upworlder, will you help an old man? Will you seek out my apprentice in the Undercity? Her name is Malia. I must know of her fate, whatever it may be. I must know what she found.
Dobrze.
It is as I feared, then. She joins the list of those who have given their lives in the service of our cause. But though I am saddened by this news, there is yet hope. By finding my apprentice, you have proved yourself worthy, Upworlder. You are to be the beacon on our path to salvation.
<laughs> Dobre.
You will guide us to the promised land. You are marked, Upworlder. Even my dim old eyes can see the mantle of destiny that cloaks you. Perhaps old Rukil knows you better than you know yourself. I am old. I have lived a hundred years in the Undercity, cast down into the darkness. I know the legends and history of our people, and now you must learn it too.
Dobra.
The great city of Taris covers the entire surface of this planet.
Posłuchajmy.
There is no land to grow food. Kelp harvests and the creatures of the sea are our only food source. A century ago, rising levels of toxic pollution poisoned the oceans and famine swept the planet. The rich hoarded food for their own use, and the poor were left to starve and die. But the poor rose up against this tyranny, and civil war engulfed the planet. Millions died in the fighting, and huge sections of Taris were destroyed or abandoned. The rebellion was crushed in the end. Thousands were taken prisoner. The jails could not hold them all, and so the practice of banishing all prisoners to the Undercity was born.
Mhm.
Many brave men and women were banished here to the Undercity for their part in the rebellion. People like my father and grandfather were cast down along with their families. Now we live a dark existence beneath the streets of Taris, a life devoid of all hope but one, the Promised Land. And you will be the one to show us the way to get there. Legends tell of a self-sufficient colony founded just before the famine and lost during the Civil War. A paradise beneath the Undercity where droid servants tend to every need. For many years I searched for the Promised Land, just as my grandfather and father did before me. When I became old and gray, my apprentice continued the search on my behalf. I have collected many clues hinting at its location. The journal of my apprentice provides yet more information. But still, there are too many pieces missing from this puzzle. But I know my father and grandfather each had journals where they recorded their own discoveries. Perhaps with their journals I could at last uncover its hidden location.
Dobra, mam wszystkie trzy.
Can it be true? Is it possible that at long last the dream of my father and grandfather before him will be fulfilled? I, I can hardly bear to look. Hmm. Yes, yes, of course. Now I understand. It all makes sense. Now I see why the Promised Land has been so hard to find. It is so obvious. You have done a great thing, Upworlder. A selfless act that will bring great joy to all the people of this village. I must take this to Gendar right away.
Rukil, what do you want now? Have you more fables of a hidden paradise just waiting for us to find it?
You may not think these are fables after you see what I have brought you, Gendar. Look at these journals.
What? No, it can't be. Are these real, Rukil? Is this information accurate?
I swear to you, everything in these journals is true, Gendar. The Promised Land. I told you I would find it.
The entrance is far from here, Rukil. It will take us weeks to get there, perhaps even months. And we will have to cross many Rakghoul-infested areas.
I do not deny the journey will be hard, Gendar, but surely it is better than the miserable life we have here.
Wise words, Rukil. Our supplies are high right now. We could leave by nightfall. I will tell the others to prepare for the journey.
Thank you once again, Upworlder. I will say a final goodbye. For where we are going, I fear you cannot come. The journey to the Promised Land is long and arduous. We must part ways here, Upworlder. I sense your destiny is yet to be chosen. The destiny of my people is at the end of the long journey ahead of us.
No i poszli. Zobaczmy, jak stoimy z naszymi... Uhuhu, wysoko już jesteśmy. Jasna strona nas dobija. Idziemy z powrotem do kanałów. Wykonaliśmy to, co było potrzebne. Teraz już chwila i będziemy w kryjówce czarnych. Tamta misja to była misja poboczna, nie trzeba jej wykonywać.
You won't be able to get that computer to lower the energy fields unless you know the proper codes. Lucky for you, I've got them. I picked them off the pocket of a black Vulcar who had a little too much to drink in the cantina one night. Here, let me get that energy field down for you.
Dziękuję ci bardzo. Dobra. Poczekamy, aż się wykończą.
Wykończyli się sami. <laughs> Tutaj nie możemy poczekać niestety. Jak widać, to jest jedno, a tu jest drugie. Eee, tutaj mission. Minę rozbróć. O, widzę, że tutaj jakiś żołnierz Sithów zginął. Dojdziemy do tego Rancora. Pokażę jak wam, wam jak go zabić i się zwijam. Nie mam czasu dzisiaj na jakąś bardzo długą rozgrywkę. Dzisiaj napięty plan. O, wyjeżdżam. O Boże, żadnego z nich nie trafił. Dobra, dziękujemy wam. Dlaczego te granaty czasem tak nie trafiają? To jest nie fair. Dobra, walić to. Ważne, że tu są po pierwsze miny, które musi Mission rozbroić. Nie! Oczywiście musiał. O, tak to jest z tymi łukimi. My chcemy sobie coś rozbroić, a ci wchodzą nam w minę. Jeszcze w sam środek. Niewychowani. Tutaj będzie chyba ich trzech. Ratuj tam swoją mission. Kurde, jakie ty masz wysokie te obrażenia zadajesz. dwadzieścia trzy przed chwilą zadał, dwadzieścia pięć teraz. Nieźle. Mamy podniesienie dla naszych zwiadowcy. Sobie podniesiemy materiały wybuchowe, bo jemu się przydadzą. Tu jakieś kości. Wzbogacamy się na biednych ludziach, którzy tu umarli. Hmm, hmm, hmm. Oczywiście ty musisz sobie wziąć medpack sobie. Że tobie to tak e, średnio pomaga. Dobra. No to odzyskamy minę.
Mamy gazową jedną i pięć odłamkowych.
Hey, Big Z, we gotta do something about your breath. I didn't want to say anything, but it's bad. Worse than usual, which is hard to believe. In fact, now that I think about it, your breath has been pretty rancid ever since we rescued you from those Gamorrean slavers. What'd they feed you, buddy? Oh, Zaalbar, that's terrible. I know how grouchy you get if you don't get your eight square meals a day. I'm amazed you didn't pass out from hunger. Ew! No wonder your breath is so bad, Big Z. Gamorreans smell like bantha poodoo.
<laughs>
We'll have to pick you up a toothbrush to clean that stench out of your choppers.
Grzebień.
Okay, relax. No toothbrush. Sheesh. Just try and eat something else to cover up that smell, okay? Stay away from anything that's smart enough to lock you in a cage this time.
O Boże. Dobra. Bierzemy tutaj z tej odciętej ręki najważniejszy te wabik. Hmm, w sumie nigdy nie czytałem coś w tym cyfronotesie. Można to przeczytać w sumie. Albo do dawno czy no, czytałem i nie pamiętam. Szczegóły planu ukrytych baków. Się, się wydrzeć do pazu. Dobra. A, to proste. A czy zazwyczaj tak robię? Popatrzcie, robimy tak. Idziemy tutaj. On nas nie zauważy. Wkładamy tutaj, dajemy zostaw. E, zaraz zmień na podnieś. Podniesiemy to najpierw, bo tam są dwa. I teraz dajemy zmień zestaw. Dajemy tak. Jeden ten wabik. Aha. Jeszcze zostawiamy granat jeden. I zamykamy. No i go rozwaliło od środka. Teraz trzeba wziąć.
I rozwalić owe ciało, które tu stoi. I już go nie ma. Dobra. Wejdziemy tylko do bazy i kończymy na dziś. Dobra. Tak. Sobie zobaczymy, co w tych zwłokach. No dobrze, przyda nam się medpack na pewno. I idziemy tutaj. Szcząteczki sobie zobaczymy, co jest. I wchodzimy na... O, proszę, pięćdziesiąt pięć kredytów. Jak mnie rozpieszczają. No. I się będziemy na dzisiaj żegnać. I nie tylko na dzisiaj, ale na całe ferie. A więc żegnam wszystkich i do zobaczenia.